Siatkarskiej kibicowskiej białości, czego jeszcze raz serdecznie w imieniu obowiązki kapitana drużyny Farta pełni grający z numerem 17 Maciek Dobrowolski. Trenerem drużyny Farta Dariusz Laszkiewicz. Sztaby szkoleniowe Apoeni.
No jakbyśmy nie wierzyli, to nie byłoby potrzeby, żebyśmy wychodzili tutaj na mecz, także na pewno wiara była. Jak to się mówi, pierwsze koty za płoty z mistrzem Polski. Nie zagraliśmy praktycznie w ogóle. Można powiedzieć, że byliśmy tylko tłem dla mistrzów Polski, którzy grali bardzo skoncentrowani. A dzisiaj założyliśmy sobie, że inaczej jak walką tego meczu nie wygramy. Musieliśmy sobie poprawić samopoczucie i nawet w szatni przed meczem rozmawialiśmy z chłopakami o tym, że tylko w ten sposób jesteśmy w stanie tą walką, obroną, dobrą zagrywką, czyli tymi elementami, którymi w dzisiejszej siatkówce się wygrywa.
Za chwilę rozpoczęcie tego spotkania.
Początki były trudne, przegrywaliśmy w pierwszym secie 3-0, w drugim 6-3, ale najważniejsze, że potrafiliśmy wyciągnąć z tego wyniku i doprowadzić do końcówki skutecznie dla nas. Trzeci set trzy razy broniliśmy na początku seta, w połowie i na końcu, ale niestety tutaj ta pogoń troszeczkę nam się nie udała, ale najważniejsze, że po przegranym secie potrafiliśmy zagrać dalej skoncentrowani, zmobilizowani i wygrać ten mecz za 3 punkty.
10-8. Prowadzenie przyjezdnych i kapitan drużyny gości.
Wygrał dzisiaj zasłużenie. Był zespołem, który pokazał, że jeżeli się chce, to można naprawdę dużo. Jeżeli się w to wierzy. Nam troszkę tej wiary zabrakło i mimo komfortowej sytuacji w pierwszym secie, prowadzenia czterema czy pięcioma nawet punktami, no nie umieliśmy dowieść tego do końca.
Proszę Państwa, Boże kochany, co ja mam Państwu powiedzieć? Nie wiem ile lat siatkówka w Kielcach.
Tak, po poprzednim meczu nie wpadliśmy w panikę, bo nie było takiej potrzeby. Tak samo dzisiaj też ta euforia nie będzie ogromna i nie wiadomo, ile trwała, bo za 2-3 dni mamy kolejny mecz i tak naprawdę nie ma na to czasu. Tak jak powiedziałem, poprzednie spotkanie rzuciło taki troszeczkę przez taki pryzmat, patrzyliśmy dzisiaj, że bardzo nam te punkty były potrzebne, bo tak naprawdę gdzie je zdobywać, jak nie w domu, niezależnie od klasy przeciwnika, bo Bydgoszcz jest bardzo dobrym zespołem, tych punktów musimy szukać wszędzie. W związku z tym cieszę się bardzo, gratuluję swoim chłopakom i myślę, że będziemy grali dalej o to, żeby te punkty powolutku sobie gromadzić.
I w województwie świętokrzyskim czekała na taką historię. Ja na nią czekałem całe życie. Było warto! Historia zapisana złotymi zgłoskami, ale...